Czy włodarzowi miasta przystoi takie zachowanie? Dworzec w Kowarach jeszcze w tym roku zyska nowy blask.
Otwarcie tego dworca, miejmy nadzieję, jesienią 2023 roku.
Radni o zadłużaniu Jeleniej Góry.
Będziemy się zadłużali w tempie 10 milionów miesięcznie.
Dzień dobry Państwu, jest 24 lutego, piątek. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. W ostatnim czasie prezydent Jerzy Łużniak unika niewygodnych pytań od naszej redakcji. Trzaska nam drzwiami przed nosem nie pierwszy raz, poniża nas także publicznie. Niestety sytuacja eskaluje, czego dowodem jest dzisiejsza wypowiedź. Pytanie, czy włodarzowi Jeleniej Góry przystoi takie zachowanie?
Myśleliśmy, że już nic nas nie zaskoczy w zachowaniu prezydenta Jerzego Łużniaka w odniesieniu do naszej redakcji. Myliliśmy się.
Czuli się tutaj u siebie jak najlepiej.
Na dzisiejszym internetowym spotkaniu prezydenta z mieszkańcami zostaliśmy oskarżeni o coś, czego nie zrobiliśmy.
Ja wiem, że w tym momencie wszyscy sobie zdajemy z tego sprawę, że w tym momencie oni walczą nie tylko o wolną Ukrainę.
Wszystko tyczy się tej sytuacji, do której doszło w trakcie ostatniej sesji Rady Miejskiej, kiedy prezydent Jerzy Łużniak zatrzasnął przed naszą kamerą drzwi od sali obrad i zamknął je na klucz. Dlaczego mieliśmy włączoną kamerę? Ponieważ prezydent Jerzy Łużniak zapowiedział, że nie będzie wypowiadał się dla naszej redakcji. My nie uznajemy jego stanowiska. Dlatego, chcąc uzyskać odpowiedzi na bardzo ważne dla mieszkańców pytania, nie odpuszczaliśmy. A tak całą sytuację widzi prezydent Jerzy Łużniak.
Ale też była bardzo nieprzyjemna sytuacja, której z Państwem chcę się podzielić. Bo powiem tak. Wiecie, że ja nie unikam mediów. Staram się zawsze odpowiadać, zawsze uczciwie odpowiadać, zawsze informować na tym, co się dzieje. I rzetelna, jasna informacja jest dla mnie podstawą budowania relacji z mieszkańcami Jeleniej Góry. W tej sprawie współpracuję z wieloma dziennikarzami, praktycznie ze wszystkimi dziennikarzami, którzy rozumieją swoją misję właśnie w taki sposób. Tyle, że w środowisku znajdują się grupy ludzi uważających się za redakcję, którzy metodami TVP traktują informacje wyłącznie jako okazję do siania kłamstw i budowania atmosfery podejrzeń, a przy okazji różnych dziwnych zachowań, żałosnych prób prowokacji. Paweł Guszała z telewizji Dami jest nawet w stanie starać się wciskać z kamerą za mną do toalety, żeby potem, pokazując zamykane przed sobą drzwi, obwieścić, że uchylam się od odpowiedzi. Dla jednych jest to zabawa, ale dla drugich jest to niestety żałosne.
Z całą stanowczością zaznaczamy, że nie przeszkadzaliśmy prezydentowi Jerzemu Łużniakowi w rozmowie. Czekaliśmy cierpliwie, aż skończy. Nie chodziliśmy za nim krok w krok, a już na pewno nie do toalety.
Oto całe nagranie z dźwiękiem bez naszego komentarza. Proszę zobaczyć.
Względem tych. Dobrze? Bo my będziemy.
Na końcu nagrania słychać zdziwienie zachowaniem prezydenta świadków całego zajścia, a byli nimi radni Koalicji Obywatelskiej, przedstawiciele Biura Rady oraz radca prawny. Dlatego redakcja telewizji Dami Jelenia Góra oraz ja, Paweł Guszała, poczuliśmy się urażeni. Dlatego oficjalnie informujemy, że oczekujemy publicznych przeprosin od prezydenta Jerzego Łużniaka. Liczymy na refleksję, bo zdajemy sobie z tego sprawę, że każdy popełnia błędy. Pytanie, czy potrafi się do nich przyznać.
Zmieniamy temat. W Kowarach prowadzonych jest szereg ważnych inwestycji. Rewitalizowany jest dworzec kolejowy, prowadzona jest także przebudowa obiektu mostowego pomiędzy ulicą Ogrodową a Placem Franciszkańskim. Kowarski dworzec przez wiele lat stał zapomniany i zaniedbany. Już niebawem to się zmieni. Inwestycje w tym miejscu rozpoczęły się w 2022 roku.
Dworzec jest podzielony na dwa etapy realizacyjne. Pierwszy etap to jest budynek A, B i C, czyli budynek, w którym będzie Centrum Informacji Turystycznej, będzie centrum wystawowe, będzie serwerownia dla miasta i będzie miejsce na tradycję. Natomiast budynek D będzie to biblioteka, która będzie realizowana w drugim etapie, ale projekt już mamy i w tej chwili składamy do projektu polsko-czeskiego na realizację tego przedsięwzięcia.
A otwarcie tego dworca, miejmy nadzieję, jesienią 2023 roku.
A w Kowarach trwają także prace związane z wymianą chodników wzdłuż promenady Gielniaka.
W tej chwili rozpoczęliśmy realizację pierwszego etapu promenady Józefa Gielniaka. Ten pierwszy etap obejmuje wymianę mostu przy kościele. Druga część tego zadania to jest wymiana chodników wzdłuż całej ulicy Ogrodowej, wzdłuż Staszica i miejsca parkingowe, dodatkowe miejsca parkingowe. Zrywamy asfalt, kładziemy przepuszczalną kostkę po to, żeby woda trafiała nie tylko bezpośrednio do rzeki, ale również żeby nawadniała okoliczne tereny.
O postępach wspomnianych inwestycji będziemy Państwa informowali na naszej antenie.
Dzięki staraniom zarządu województwa do podziału dla naszego regionu będzie blisko 11 miliardów złotych, a nie jak to miało być w pierwotnej wersji tylko 4 miliardy. Środki te przeznaczone zostaną na nowe inwestycje, które mają wpłynąć na poprawę jakości życia. Pierwsze nabory w ramach funduszy europejskich ruszą w kwietniu bieżącego roku. Marszałek w liście zaznaczył, że nie byłoby to możliwe, gdyby nie współpraca z samorządowcami, z wójtami, burmistrzami i prezydentami z Dolnego Śląska oraz z partnerami społecznymi. A dzisiaj odbyła się konferencja prasowa lokalnych polityków Prawa i Sprawiedliwości oraz senatora Krzysztofa Mroza. W jej trakcie poruszono temat ostatniej sesji Rady Miejskiej, na której przegłosowany został projekt uchwały dotyczący emisji obligacji. Te zwiększą zadłużenie naszego miasta do niebagatelnej kwoty blisko 300 milionów złotych.
Mogę powiedzieć taką jedną rzecz, bo mamy kilka tematów, ale zaczynamy od tematu, który jest
Politycy Prawa i Sprawiedliwości postanowili zająć jeszcze głos w sprawie ostatniej sesji Rady Miejskiej, a dokładniej rzecz ujmując przegłosowanej uchwały, która daje zielone światło prezydentowi Jerzemu Łużniakowi na emisję obligacji w kwocie prawie 124 milionów złotych. Takie działanie spowoduje wzrost zadłużenia Jeleniej Góry do 300 milionów złotych.
Nigdy w historii Jeleniej Góry jednorazowo nasze miasto nie zostało, czy nie zostanie tak zadłużone, bo tutaj mówimy o wyemitowaniu obligacji i ta emisja obligacji oczywiście będzie trwała. Pomijając już to, że dzisiaj zadłużanie się w momencie, kiedy mamy troszeczkę podwyższoną inflację i wiadomo, te stopy procentowe są wyższe, jest delikatnie rzecz ujmując nierozsądne.
Dług 123 miliony 800 dokładnie będzie, czy spowoduje, bo tak to wygląda, że na koniec tego roku zadłużenie Jeleniej Góry sięgnie niebotycznej kwoty rekordowej niemal 300 milionów złotych. Proszę Państwa, tempo jest zawrotne, bo to oznacza, że przez kolejną część roku my jako Jeleniogórzanie będziemy się zadłużali w tempie 10 milionów miesięcznie.
Politycy powinni się właśnie kierować taką właśnie wyobraźnią, żeby nie tworzyć z miejsca, za które odpowiadają, miejsca, w którym będzie trudno żyć, z którego ludzie będą emigrować.
Regionalna Izba Obrachunkowa również po raz pierwszy w historii złożyła swoje zastrzeżenia do tegorocznego budżetu, wskazując, że tego typu działalność, trudno oczywiście powiedzieć, że jest sprzeczna z prawem, ale na pewno służy obejściu obowiązujących przepisów i dąży do tego, że tak naprawdę pan prezydent w tej chwili nie kieruje się dobrem mieszkańców, nie kieruje się tym, aby znaleźć środki w trudnym czasie, czasie kryzysu, Ogólnoświatowego, aby ulżyć mieszkańcom, tylko szuka pieniędzy na spełnianie nawet nie obietnic wyborczych, bo żaden z tych pomysłów, o których wspomniałem, czyli ani palmiarnia, ani lodowisko, nawet nie znalazły się w szerokim wachlarzu obietnic wyborczych pana prezydenta z 2018 roku.
W trakcie konferencji jako jedyni zadaliśmy pytanie niejako w imieniu władz Jeleniej Góry. Tylko tu należy podkreślić, że prezydent Jerzy Łużniak mówił o dwóch podatkach, PIT i CIT.
Co jest najistotniejsze, o czym wspomniał pan senator, że dług
Odpowiedź dotyczy tylko jednego z nich.
Wylewali krokodyle łzy, że miasto jest zadłużane, że miasto nie powinno tych obligacji wypuszczać. Szkoda, że ci sami radni nie płakali wtedy, kiedy rząd nam zabierał te pieniądze, bo to rząd nam zabrał około 118 milionów złotych na przestrzeni roku 2020, 2021, 2022 i teraz 2023. I to te pieniądze my musimy teraz uzupełnić.
Pan prezydent i pan skarbnik bronią się, że no niestety są zmuszeni do tego, żeby zaciągnąć ten dług 124 milionów złotych, ponieważ jest to efekt działań w poprzednim czasie partii rządzącej, która zabrała samorządom pieniądze. Jak wy odniesiecie się do tych zarzutów?
podobno takie zadłużenie w takiej wysokości jest spowodowane zmniejszeniem wpływów z podatku PIT do budżetu miasta. Czymże jest podatek PIT? Jak nie tym, że jeleniogórzanie, czy w ogóle mieszkańcy mogą odliczać sobie od podatku różnego rodzaju środki, właśnie, czy właśnie kwestie podatkowe, właśnie po to, żeby zostało im więcej w portfelu. Pan prezydent umiejętnie i konsekwentnie razem ze skarbnikiem unikają tego, że te pieniądze zostają w kieszeni jeleniogórzan.
Podczas konferencji politycy Prawa i Sprawiedliwości mówili także o kilku inwestycjach, na które miasto Jelenia Góra otrzymało rządowe dofinansowanie. Chodzi m.in. o lodowisko, palmiarnię czy nowe autobusy. Ale to nie wszystkie tematy poruszone na dzisiejszym spotkaniu. Więcej powiemy w przyszłym tygodniu.
Delikatnie rzecz ujmując, nierozsądne.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja serdecznie dziękuję za uwagę. Życzę dobrego weekendu. Do zobaczenia.